Uroczystą mszą świętą w intencji ojczyzny rozpoczęły się lwowskie obchody sto trzeciej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. W Bazylice Metropolitalnej pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny zgromadzili się Polacy ze Lwowa i ziemi lwowskiej, rodacy z Polski, polscy dyplomaci oraz żołnierze Polskiej Grupy Zadaniowej stacjonujący na poligonie w Jaworowie. Mszy świętej przewodniczył ksiądz Jacek Eliasz, dyrektor Instytutu Teologicznego imienia Świętego Józefa Bilczewskiego w Brzuchowicach.
Nie chodzi jedynie o ten dzień, ale chodzi o taką stałość troski o wolność, która jest nam zadana. I można by powiedzieć, że każdego dnia zdajemy ten egzamin z tego, co jest nam zadane.
Po mszy świętej konsul generalny R P we Lwowie Eliza Dzwonkiewicz złożyła życzenia z okazji Święta Niepodległości.
Życzę wszystkim Państwu w Dniu Narodowego Święta Niepodległości, żeby Polska zawsze była blisko, żeby niezależnie od tego, jakie są czasy, gdzie jesteśmy, wszystko co polskie, literatura, sztuka, wspomnienia, kontakty z rodakami nas wzruszały, żeby one były dla nas bardzo ważne.
Druga część uroczystości miała miejsce na cmentarzu Obrońców Lwowa. Konsul generalny R P we Lwowie Eliza Dzwonkiewicz, dyplomaci oraz pracownicy konsulatu, delegacje polskich towarzystw i organizacji z Lwowa i obwodu lwowskiego, a także rodacy z Polski złożyli biało-czerwone wieńce i kwiaty oraz zapalili znicze na mogile zbiorowej na cmentarzu Orląt.
Ten dzień zawsze był dla nas ważny i jest nadal. Zawsze w domu jest jakiś odświętny obiad, jakieś ciasto. Jest to dzień, kiedy staramy się pójść na cmentarze, w miejsca pamięci narodowej.
Jestem dumny z bycia Polakiem i właśnie ten oto kotylion i opaska na mojej ręce podkreślają moją polskość.
Przy zbiorowej mogile nieznanych żołnierzy stanęła warta honorowa lwowskich harcerzy.
Jesteśmy na cmentarzu Orląt, oddajemy cześć i pamiętamy o polskich żołnierzach, którzy walczyli za niepodległość naszego kraju.
Do obchodów rocznicowych dołączyło się wielu rodaków z Polski.
Zawsze w Zamościu powtarzamy w ten sposób, że w Warszawie odbywają się główne uroczystości, ale nam jest bliżej do Lwowa, do miejsca, w którym także odbywały się walki, w którym także tę niepodległą, którą dostaliśmy w dzierżawę, jak gdyby kultywujemy pamięć o ludziach, którym ją zawdzięczamy.
Żołnierze Polskiej Grupy Zadaniowej stacjonujący na poligonie w Jaworowie koło Lwowa wspólnie z polskimi dyplomatami i członkami Towarzystwa Opieki nad Grobami Wojskowymi we Lwowie złożyli kwiaty również przy pomnikach lotników amerykańskich i Francuzów poległych w obronie Polski. Przedstawiciele Konsulatu Generalnego R P we Lwowie odwiedzili także groby polskich parlamentarzystów spoczywających na cmentarzu Łyczakowskim, między innymi Franciszka Smolki, Maksymiliana Majakiewicza, Jana Łopuszańskiego, Władysława Nosowicza.
Jesteśmy wszystkim tym, którzy budowali Polskę, bardzo wdzięczni i przy pięknej pogodzie, w pięknym słońcu, w takiej miłej, ciepłej, dobrej, radosnej atmosferze dnia świątecznego chodziliśmy, odwiedzaliśmy groby tych, którzy tę Polskę dla nas budowali.